Motywem wiodącym tegorocznego Tygodnia Godnego Porodu jest koktajl hormonów. Poznaj przepis na dobry poród i połóg. W czwartek szesnastego maja radomskie specjalistki zapraszają na rozmowy, warsztaty i prezentacje do Kamienicy Deskurów. Będą poruszane takie tematy jak między innymi niefarmakologiczne metody łagodzenia bólu porodowego, początki laktacji czy zdrowy kręgosłup w ciąży. Start o godzinie jedenastej trzydzieści.
Oprócz tego, że będziemy właśnie mówiły o tym, co się dzieje przed porodem, czy o tym, co się dzieje po porodzie, będziemy również mówić o tych pierwszych dniach związanych z karmieniem piersią. Będą też dziewczyny mówiły o tym, co to jest rozejście kresy, jeżeli chodzi o mięśnie podczas porodu, jak ćwiczyć i pielęgnować swój kręgosłup. Będzie również spotkanie z urofizjo-, z urofizjoterapeutką, która będzie mówiła o pracy z, z mięśniami dna miednicy, więc tego naprawdę jest bardzo, bardzo dużo.
Natomiast w piątek siedemnastego maja na spotkanie zaprasza Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu. W programie przewidziano między innymi projekcję filmu pod tytułem Rodzę w szpitalu na Józefowie oraz prezentację prawidłowych technik karmienia piersią. Nie zabraknie również pokazu ratownictwa medycznego, a wisienką na torcie będzie pokaz makijażu dziennego dla świeżo upieczonej mamy. Start o godzinie dwunastej.
Będzie spotkanie z dietetykiem klinicznym, który opowie, jak jeść i co jeść, żeby w połogu, żeby czym prędzej wrócić do swojej formy przed ciążą. Zaprezentujemy również kangurowanie i chustonoszenie. I to będzie taka część warsztatowa, będzie można sobie przymierzyć chustę do siebie, zobaczyć, jak powinno się tę chustę nosić i, i niemowlę w chuście.
Udział w spotkaniach jest bezpłatny.